Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do świata sportu, ale chyba przede wszystkim filmu, bo nie ma co ukrywać, ale pretekstem do mojej rozmowy jest film, film fabularny, żeby było ciekawiej, w którym jedną z głównych ról zagrał mój rozmówca, a moim rozmówcą jest Łukasz Wabnic. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim porozmawiamy w ogóle o tym filmie i o tej przygodzie twojej z tym filmem, bo podejrzewam, że to jest twój debiut, jeżeli chodzi o film.
Mhm.
Cykl rządzi się swoimi prawami. Częstochowianin?
Częstochowianin.
Ale tak z dziada pradziada?
Z dziada pradziada.
Poważnie? A ty masz jakąś wiedzę na przykład, czym zajmował się w życiu twój dziadek albo pradziadek, z czego miał chleb, gdzie mieszkał?
Z przykrością stwierdzam, że bardzo skromną.
Skromną.
Mhm.
No ale pracowali na hucie, czy rolę uprawiali, coś wiesz?
Oj, ale pytanie zadajesz, panie.
No tak, no co, no. <laughs> Nie wiesz, <laughs> nie wiesz.
Przejdźmy do kolejnego pytania.
I widzicie Państwo, jak to z młodymi jest? No nie, bo są rozmówcy, którzy potrafią pół godziny opowiadać o swoich, wiesz, tych, a są tacy, którzy naprawdę mało, mało wiedzą.
No na pewno jest to lekcja, którą trzeba odrobić.
Koniecznie, no przecież to korzenie nasze. Dobrze, no to przechodzimy do kolejnego pytania. Pretekstem jest film. Film nosi tytuł Coś z walką, tak?
Serce do walki.
Serce do walki. I teraz tak. Rozmawiając, proszę Państwa, z Łukaszem, okazało się, że twoim konikiem, czy twoją pasją życiową rzeczywiście jest walka.
Tak, kickboxing dokładniej.
Tak?
Mhm.
I cały czas uprawiasz tą dyscyplinę sportu?
Od 14 roku życia.
Poważnie? Czyli ile to jest już lat?
Mam 32. No to trochę lat jest.
No, jest, no. 10 to jest 24, 20. No, 20 lat prawie, niecałe. Brawo. I ile walk stoczyłeś?
Około 300 jest.
A wygranych?
Jeszcze z boksem. Nie robiłem takiego bilansu, bo w sporcie amatorskim nie sprawdza się tego tak jak w zawodowym.
No, no. Mhm.
Natomiast walczyłem w różnych formułach, bo kickboxing dzieli się na wiele formuł.
Mhm.
W boksie przykładowo mamy boks i każdy wie, że boks to boks, a w kickboxingu mamy formuły i na macie, i na ringu. Na macie jest light contact, kick light, kiedyś nazywał się semi-contact, później point fighting.
Mhm. Tak.
Na ringu mamy K1, low kick. No i walcząc po prostu w tych wielu formułach uzbierało mi się około 300 walk. Walczyłem też w boksie.
Mhm.
Zdecydowaną większość wygrałem. Nie pamiętam, ile tych walk było przegranych. Natomiast tak jak mówię, jak się jedzie na turnieje, to się tego tak nie liczy.
Nie liczę. Ale to jest tak, że ta adrenalina przed walką to jest to, co powoduje, że cały czas to robisz? Co jest motorem tego, że się poświęciłeś temu sportowi?
No właśnie to był taki cały koincydencyjny ciąg zdarzeń. Była kiedyś taka sytuacja, po której uznałem, że mam do tego talent.
Mhm.
Poszedłem na zajęcia kickboxingu. No i miałem oczywiście oczekiwania co do tego wyjścia. Jak udało mi się już dojść do, nazwijmy to, względów trenera, żeby się bardziej mną mógł zająć, lepiej mnie wyszkolić, no to wykorzystywałem to maksymalnie, ponieważ na każdym treningu no, dawałem z siebie absolutnie wszystko, ale pytanie było, co było motorem? Motorem było... No, to jest właśnie pasja. Nie wiem, czy w pasji da się powiedzieć, co jest motorem. Po prostu to się lubi robić.
Mhm.
Takie pytanie zadaj, że ja nigdy sam ze sobą nawet nie rozmawiałem na ten temat, bo pasja jest, jeżeli komuś sprawia przyjemność, że pływa i dla niego samo to wykonywanie ruchów jest przyjemne, to otoczenie, to dla mnie właśnie kickboxing był czymś takim, co po prostu to kochałem.
No wiesz. Mhm. Tak. Mhm.
Jak miałem iść na trening, to tam się relaksowałem. Jak nawet doznawałem cierpienia nieraz z tego, że walczę, bo chyba jest oczywistym, że walka przecież nie jest czymś... Oczywiście skutki walki, jak się dostaje uderzenia, bo nie tylko przecież bijemy, to nie jest akurat nie do końca przyjemne. Natomiast patrząc już w takim sensie largo i w sensie całego procesu, no to daje to przeogromną satysfakcję.
Mhm.
No i przecież o to chyba w życiu chodzi, o satysfakcję, prawda?
Mhm.
Po to robimy, funkcjonujemy, żeby...
No, chodzi o to, żeby być szczęśliwym, żeby mieć satysfakcję.
No.
Ten film, bo proszę Państwa, Łukasza poleciła kierownik kina Iluzja w Trzeciej Alei, pani Iwonka, dała mi numer telefonu, bo ten film, proszę Państwa, będzie można zobaczyć również w tym kinie w Częstochowie. Jak to w ogóle, jak to się stało, że ty trafiłeś do tego filmu?
Kiedyś zajmowałem się sprzedażą sprzętu elektronicznego.
No.
I szło mi to na tyle dobrze, że postanowiłem, że nie będę współpracownikom powtarzał jakichś tam określonych zdań, które zmierzały do tego, żeby oczywiście sprzedać sprzęt, tylko postanowiłem nagrać krótką reklamówkę, film korporacyjny.
Mhm.
No i w nim krok po kroku przedstawiłem potencjalnym klientom, co należy zrobić, aby zakupić u mnie sprzęt. No i na planie spotkałem właśnie niesamowitego człowieka.
Mhm.
Spotkałem Kacpra Anuszewskiego. Jest to reżyser Serca do walki, no i reżyser trzech innych krótkometrażowych filmów. Nomen omen został obsypany całym gradem nagród właśnie w świecie kinematografii. No i od słowa do słowa powiedział, że jego marzeniem jest nagrać film o pięściarzu. Na co ja mu odpowiedziałem, że słuchaj Kacper, byłem mistrzem Europy w kickboxingu, może bym się odnalazł w tym projekcie.
Aha.
No i coś się załapało.
Aha.
Widzę, że zauważyłem, że to nie była taka abstrakcyjna propozycja z mojej strony. I umówiłem się z Kacprem, żeby zrobić zdjęcia próbne. I był to taki, nazwijmy to casting z Markiem Siudymem. Nauczyłem się roli.
Aha.
Były kamery, były osoby związane z potencjalną produkcją naówczas. No i od słowa do słowa, od działania do działania udało się nam zrobić Serce do walki. Natomiast na tym etapie, na którym skończyłem, jeżeli chodzi o Kacpra, to cały czas myślał o boksie. Ja natomiast oczywiście wspieram w głównej mierze kickboxing, ponieważ temu sportu zawdzięczam absolutnie najwięcej.
Mhm.
Nawet wszystko, co kocham. I poprosiłem, aby Kacper wraz z innymi osobami z produkcji pojawił się na Mistrzostwach Polski w Piotrkowie Trybunalskim kickboxingu formuły Full Contact. Nie wymieniłem tej formuły, jak wymieniałem formuły ringowe.
Mhm. Mhm.
To jest według mnie najciekawsza formuła. I takim moim wielkim marzeniem jest, żeby kiedyś pojawiła się na programie Igrzysk Olimpijskich. No i akurat Kacper, czyli reżyser Kacper Anuszewski wraz z osobami związanymi z produkcji, jak zobaczyły te zawody i w piękny sposób to przedstawiłem, bo czasami oglądamy jakąś walkę, ale nie umiemy jej zinterpretować.
Mhm.
Powiedziałem, co się dokładnie dzieje na ringu, jakie są tam zasady.
I się im to spodobało. Od razu
I co, i zmienili fabułę poważnie?
na kickboxing. Poważnie.
To jest film, który realizowaliście jak długo? No bo to jest film fabularny, tam rzeczywiście ma godzinę, półtorej, taki kinowy film po prostu.
1,5 godziny, tak. Jak długo na Film Polska jest napisane, nie pamiętam, jaki tam był dokładnie, mi się wydaje, że tak.
No bo ty tam grasz główną rolę? Mhm.
Mi się wydaje, że to było około 2 lat.
2 lata kręciliście ten film.
Tak. 2 lata dokładnie, bo na początku oczywista rzecz, jakieś próby.
Mhm. Tak.
Też tutaj dobrze jest powiedzieć, że miałem przeogromne wsparcie. Z tego względu, że przyjeżdżał do Częstochowy aktor Krzysztof Kola i w Lasku Aniołowskim sobie chodziliśmy, spacerowaliśmy i trenowaliśmy.
Mhm. Ja słyszałem, że tam Ewa Kasprzyk też zagrała.
Wyśmienitą rolę.
Tak?
Ewa Kasprzyk tak swoją osobą, nie wiem, czy można tak powiedzieć, tak jak powiedziałeś, jestem laikiem w tym świecie, ale podrasowała ten film grubo.
Mhm. Tak. Piesek nie przeszkadzał na planie? <laughs> Fridunia? <laughs> Już dobrze, plotkujemy trochę. Nie miałem okazji akurat się spotkać z Ewą w Toruniu ostatnio i dlatego tak sobie zażartowałem. O filmie nie rozmawiamy, co tam się dzieje, bo od tego jest kino, żeby cię zobaczyć i ocenić, jak ty tą rolę dźwignąłeś i jak to wygląda.
Aha.
Ty już wiesz, kiedy będą te seanse puszczane?
Tak, premiera ogólnopolska jest 13 grudnia.
Mhm. 13 grudnia.
Tak, 9 grudnia natomiast będzie premiera w kinie Luna w Warszawie dla osób związanych z produkcją.
Mhm. Mhm. Ale to jest film od 16 roku życia?
Wydaje mi się, że od 13, ale może trzeba sprawdzić.
Od 13. Znaczy jest bardzo brutalny?
Nie, nie jest brutalny.
Nie, nie.
Film...
Dlaczego to pytam? Mam 14-letnią córkę i...
Nie wydaje mi się, żeby tam były takie sceny, żeby mogły ją zgorszyć.
Mhm, mhm,
Jeżeli chodzi jeszcze o sprawę filmu, to uważam, że on bardzo rozpala marzenia, że działa w taki sposób, że budzi w ludziach nadzieję. Jest przedstawiona sytuacja osoby chorej, mianowicie niepełnosprawnej.
mhm, mhm,
Nie chorej, tylko niepełnosprawnej. Grana przez Marcina Zarzecznego. Aktor Absolutnie niesamowity. Dostał swoją drogą nagrodę teraz za najlepszy debiut, ponieważ wystąpił w filmie Supernowa. Też teraz leci w kinach. Jest przedstawione studium osoby niepełnosprawnej. Przedstawiona jest sytuacja życia rodziny pogrążonej w wielu niesamowitych problemach. A jednak jest tam to światło nadziei i no na pewno dobrze jest obejrzeć taki film z tego względu, że czasami zastanawiamy się nad sobą, co się dzieje z naszym życiem, a no, są ludzie, którzy naprawdę mają gorzej, a jednak potrafią się dźwignąć.
Mhm. I tak, a jednak się dźwignąć, oczywiście.
I ten film właśnie daje taką fajną nadzieję.
Super.
No.
Jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Kocham to miasto.
Tak?
No.
Czy mógłbyś mi w ogóle, bo to jest na zasadzie takiego łańcuszka, jak z każdą osobą, z którą rozmawiam, proszę, żeby podsunęła mi kolejnego rozmówcę. Czy ty byłbyś w stanie kogoś mi zaproponować, z kim uważasz, że warto byłoby, żebym się spotkał i pogadał?
Oczywiście, że tak. Najbardziej wartościową osobę, jaką znam, to jest moja narzeczona, Martyna Stejskal. Była charakteryzatorką na planie.
Mhm.
Poza tym jest wiceprezesem w klubie Quickshot Kickboxing, klubie kickbokserskim, który razem prowadzimy. Jest tematów całe mnóstwo, które mógłbyś z nią poruszyć, no bo ona była na planie od samego początku do samego końca, więc
I ona rzeczywiście zajmuje się profesjonalnie
tak.
charakteryzator.
Charakteryzatorka.
Mhm. Dobrze, no to w takim razie dzwonimy się i jeżeli pozwolisz, to z miłą chęcią się z nią spotkam i porozmawiam.
Pewnie, że pozwolę.
Dobrze? Łukasz, czego życzyć na koniec?
Teraz takim moim priorytetem, jeżeli chodzi o działalność, no to jest prowadzenie klubu sportowego. Quickshot Kickboxing, tak jak Ci wspomniałem.
Mhm.
Byliśmy teraz na zawodach w Zielonej Górze. Spisaliśmy się świetnie, no bo na 6 zawodników, których startowało, 3 z nich zajęło pierwsze miejsca.
Proszę.
I między innymi jednym z zawodników, chodzi o Mariusza Eliasza, jeden z zawodników, właśnie Mariusz Eliasz, też wystąpił w Sercu do walki. On jest, poza tym, że zawodnikiem, to też sędzią Polskiego Związku Kickboxingu.
Mhm.
I W ogóle była niesamowita historia, słuchaj, bo Mariusz w wieku 35 lat postanowił sobie, że chce jechać na zawody w kickboxingu. Tak się przygotowywał, że pojechał, stoczył walkę w pięknym stylu. Pokazał, że ma serce do walki. I teraz Mariusz nosi się z zamiarem, aby przygotowywać się do Mistrzostw Polski. To jeżeli masz mi czegoś życzyć, to życz mi, żeby Mistrzostwa Polski, które najprawdopodobniej odbędą się w marcu albo w kwietniu, to żeby nasi zawodnicy jak najlepiej reprezentowali Częstochowę. No i Mistrzostwa Polski są też swoistą przepustką do tego, żeby być w kadrze Polski.
Mhm.
Życz mi tego, żeby jak najwięcej zawodników z klubu Quickshot Kickboxing znalazło się w kadrze Polski i żebyśmy zwyciężali. Sukcesy napędzają, a sukcesy sportowe chyba najbardziej.
Mhm. <laughs> Dobrze, to ja Ci tego życzę. Pudła zawsze pierwszych miejsc. No i proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć? Gościem moim i Państwa kickboxer, aktor filmowy okazuje się przez to swoje jak gdyby pasję. Człowiek, który prowadzi klub kickbokserski. Łukasz Wabnic, bardzo dziękuję za rozmowę. Tam możemy pomachać. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.